Jezus powiedział do swoich uczniów: Bo jak było za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się, za mąż wychodziły aż do tego dnia, w którym Noe wszedł do arki i nastał potop. Zniszczył wszystkich, podobnie jak było za dni lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, a w tym dniu, w którym lot wyszedł z Sodomy, Ogień i siarka spadły z nieba i zniszczyły wszystkich. Tak samo będzie w tym dniu, w którym pojawi się syn człowieczy. Kto w owym dniu będzie na tarasie, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, aby je zabrać. Kto na polu, niech tak samo nie odwraca się do tego, co za nim. Przypomnijcie sobie żonę Lota. Jeśli ktoś będzie zabiegał o to, aby zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, odrodzi je. Oświadczam Wam: tej nocy. Dwóch będzie na jednym łożu. Jeden zostanie wzięty, a drugi odrzucony. Dwie będą razem meły. Jedna zostanie wzięta, a druga odrzucona. Wtedy odzywając się zapytali go: Dokąd, panie? A on im odpowiedział: Gdzie padlina, tam zbiorą się także sępy.